Cześć ciekawscy! Czy wy, tak jak i my, z wielkimi emocjami oglądacie finałowy ósmy sezon serialu Gra o Tron? Wydaje się, że podobają wam się również nasze filmy o gwiazdach tej produkcji, dlatego dziś powiemy wam więcej o Kicie Haringtonie, który gra Jona Snow. Czy wiecie, jaką inną słynną sagę uwielbia ten aktor? Albo że pochodzi z wyższych sfer? Nie? No to zaczynajmy! Christopher Harington urodził się dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. W dwa tysiące ósmym ukończył Royal Central School of Speech and Drama, a zaraz później rozpoczął pogoń za karierą aktorską. Niedługo potem dostał główną rolę Alberta w National Theatre w adaptacji sztuki Czas wojny. Ale to był dopiero początek, bo w dwa tysiące jedenastym nastąpił przełom w jego karierze, gdy dostał rolę Jona Snowa w serialu H B O Gra o Tron, która przyniosła mu międzynarodową sławę i dwie nominacje do nagród Emmy. Otrzymał nawet nagrodę aktora roku w dwa tysiące trzynastym na gali Young Hollywood Awards. Ale to nie jest najważniejsza rzecz, którą zyskał dzięki pracy w serialu. W dwa tysiące dwunastym roku na planie Gry o Tron poznał swoją przyszłą żonę Rose Leslie. Aktorzy spotykali się przez sześć lat i chociaż kilka razy się rozstawali, zawsze do siebie wracali. Tak też pomimo wielu trudnych chwil w związku, w dwa tysiące siedemnastym Kit oświadczył się Rose i w dwa tysiące osiemnastym wzięli ślub w Szkocji. Całkiem ciekawy zbieg okoliczności, nie sądzicie? A czy wiedzieliście, że w żyłach Kita płynie błękitna krew? Nie. Jest tak, ponieważ aktor jest dziedzicem starego rodu Haringtonów. Najstarszy przodek Kita noszący to nazwisko to Robert de Harington, którego dworem było Flamengby. Poprzez swoją babcię ze strony ojca, Lavender Cecilię Denny, ósmym pradziadkiem Haringtona był Karol drugi z Anglii. Również za pośrednictwem swojego ojca Harington pochodzi od szkockiego polityka Henry'ego Dundasa, pierwszego wicehrabi Melville, więc jest royalsem nie tylko w telewizji, ale także w swoim prawdziwym życiu. Młody aktor znany jest również z działalności charytatywnej. Od dwa tysiące dwunastego roku brał udział w kilku akcjach, ale przede wszystkim wspiera fundacje, które pomagają niepełnosprawnym dzieciom w zdobyciu wykształcenia i zapewnieniu normalnego życia po zakończeniu edukacji. Wspomaga także młodych aspirujących aktorów, by mogli spełnić swoje marzenia o karierze. Często mówi: spotykajcie się z naprawdę świetnymi aktorami, tymi, których podziwiacie, bo bardzo często są to bardzo oddani, hojni i ciepli ludzie. Niewielu wie, że Kit jest wielkim fanem Harry'ego Pottera. Często wspomina, że chciałby skorzystać z tiary przydziału, żeby dowiedzieć się, do jakiego domu zostałby przydzielony. Aktor twierdzi, że nikt nie chce być w Hufflepuff, Ravenclaw jest nudny, a Slytherin jest pełen psychów. Więc gdzie on by się dostał? Albo kogo mógłby zagrać w nowej wersji? Zresztą o kolejne propozycje pewnie nie musi się martwić. W dwa tysiące siedemnastym został jednym z najlepiej opłacanych aktorów, ponieważ podczas pierwszego sezonu zarabiał trzysta czterdzieści tysięcy funtów za odcinek. Ale gdy stał się coraz bardziej sławny, jego zarobki też wzrastały. Za każdy odcinek w sezonie siódmym i ósmym otrzymywał już pół miliona funtów. Jednak jak to bywa w życiu, zawsze są dwie strony medalu. Okazało się, że Kit podczas nagrywania serialu musiał korzystać z pomocy terapeuty. Nie radził sobie bowiem z nagłą sławą i obowiązkami. Wyjaśnił, to tak jakbyś był na imprezie, a impreza jest coraz lepsza. W końcu docieracie do tego momentu imprezy, w którym impreza nie może być już lepsza. Nie wiesz, co mógłbyś tam zrobić więcej. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma niczego więcej. To koniec, a więcej, które można znaleźć, znajduje się w pracy, a nie w otaczającej ją radości. Dziś aktor czuje się ponoć lepiej, ale na razie nie zdradził, jakie są jego plany po zakończeniu serialu. Czy zobaczymy go w filmie bądź innej produkcji H B O, czy może zrobi sobie przerwę? W każdym razie trzymamy za niego kciuki. Jak wam się podoba aktor i jego postać? Czy sądzicie, że to on zdobędzie żelazny tron? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o łapkach i subach. Do usłyszenia!